Hot Wheels to już klasyka. Miliony jak nie miliardy resoraków, innych niż te chińskie z kiosków po złotówce. Ale i takie też miałem. Obecnie ostały mi się te trzy, które teraz widzicie. A miałem ich chyba z kilogram w jednej siatce i w podstawówce na początku tego wieku, oj, bawiliśmy się nimi z chłopakami. Później powstawały różne, różniste tory, wyrzutnie, czy nawet Hot Wheelsy gorszej jakości wraz z kawałkami torów, które sprzedawano wraz z Happy Mealem w McDonaldzie. I tylko na te w tamtym okresie mogłem sobie pozwolić. Tyle wstępu. Z takimi wspomnieniami usiadłem do Hot Wheels Unleashed. I powiem wam szczerze, bez kłamania, tytuł ten już po piętnastu minutach zmęczył mnie okrutnie. I po tym czasie już niemal całkowicie straciłem jakiekolwiek oczekiwania. Start gry jest okrutny, ale recenzja nie byłaby recenzją, jeśli nie przeszedłbym całej tej męki, bo są jednak minimalne wzloty. Ale potem jeszcze więcej upadków. Hot Wheelsy walą w pysk już od pierwszego uruchomienia gry. Lootboxy. Niby trzy darmowe, ale już po tym możecie się domyślić, czego się spodziewać. Chciałbym powiedzieć, że...
Pierdolę, nie otwieram.
Ale jest to konieczne i będzie w zasadzie aż do zakończenia tytułu. No w każdym bądź razie, może to zaburzyć balans rozgrywki, bo jeśli traficie najlepszego resoraka, o ile to jest w ogóle możliwe, bo ja dostałem trzy takie badziewiaste, to już na początku gry w sumie na resztę możecie mieć wywalone. I całe to zdanie i tak mógłbym skreślić i wywalić do kosza zapomnienia, bo i tak od startu w kolekcji mamy dwa super resoraki z niemal wymaksowanymi statystykami. No i balansu nie ma czy zmian resoraków, bo po co mam jeździć tymi słabszymi? A same trofea są nawet napisane pod to, aby je ulepszać, więc gdzie tu jest logika? No a jak się jeździ w Hot Wheels Unleashed? Po samouczkowej trasie miałem zdanie, że będzie ciężko, ale nie jest aż tak źle. Mimo wszystko będziecie obijać się raz o lewą, a raz o prawą bandę. Twórcy prawdopodobnie inspirowali się prawdziwymi plastikowymi torami, ale to jest jednak tak nudno poprowadzone, że się jedzie, bo się jedzie. I to był moment, w którym się przełączyłem na najłatwiejszy poziom trudności, by skrócić sobie nudę i zarazem przyspieszyć publikację tego materiału. Bo idea jest prosta, być na każdym torze pierwszym.
Jest mechanika driftu i jest ona nawet, nawet, gdyby nie te wąskie tory i to, że tak będziecie się obijać o bandy, to powiedziałbym, że jest całkiem fajna. Przy starcie, czego nie rozgryzłem aż do wbicia platyny, jeśli wciśniecie gaz w momencie, jak timer odlicza dwa, wtedy dostajecie na start dwa dopalacze lub część paska dopalaczy, bo to są dwa różne typy. Ale o co chodzi? Czemu na dwa, a na trzy czy jeden to nie? Serio, nie kumam tego, ale tak jest. Zakończenie tras na planszy dostajecie różne waluty i przedmioty do zmian wizualnych w piwnicy, ale o niej opowiem za chwilę. Bo pierw chcę pochwalić planszę, czy hub, bo to ma coś w sobie, co mnie zaskoczyło. Czyli jeśli skończymy jakiś ciąg wyścigów, to w jakimś zakamarku planszy są sekrety w postaci paczek czy sekretnych wyzwań. A sama idea tej kampanii to jeżdżenie, kończenie wyścigów i przedostawanie się dalej, głównie do bossów, a jest ich pięciu i znowu będzie pochwała, bo tory z bossami są zaprojektowane naprawdę fajnie. Jest dużo przeszkadzajek, czy takie wsteczne dopalacze, jakieś wiatraki znoszące te resoraczki z trasy i zabawy grawitacyjne. I gdyby tak wyglądały wszystkie trasy, to Hot Wheels Unleashed byłby tytułem ponadprzeciętnym. Oprócz zwykłych wyścigów i bossów, są też trasy, gdzie jeździmy sami na czas, aby pobić narzucony przez grę rekord. Coś jak w Crash Team Racing. Czasówki są wyśrubowane przesadnie, albo wymagają użycia niefinezyjnych skrótów. Nie wiem, czy to są rzeczywiste skróty, czy dziury znalezione przez graczy. Nie zamierzam przepraszać za ich wykorzystanie i później upublicznienie, bo za dodanie tej gry do plusa mnie też nikt nie przeprosił. Nagrody z celów Unleashed możecie między innymi wykorzystać w tak zwanej piwnicy, którą możecie dekorować, zmieniając kolor drzwi czy tapet na ścianie i inne takie duperelki. I w sumie mają one wpływ na rozgrywkę, bo o ile jeździcie po piwnicowych torach, na przykład kolor podłogi będzie wtedy inny. Hot Wheels Unleashed zawiera edytor tras. Tras wybitnych jak w Little Big Planet Karting tu nie zrobicie, bo edytorek jest z mojej opinii bardzo biedny. A spowodowane jest to właśnie ubogim gameplayem, więc użyłem go do zbudowania pięciu banalnych tras dla Trofka i o nim zapomniałem. Co tu zresztą dużo mówić, kawałki plastiku stawiacie, czasem boosterek, jakąś duperelkę i to jest koniec. Niestety, na gameplayu nie kończą się problemy, a na dość popularnym glitchu związanym z bramkami kontrolnymi. Parę razy trafił mi się przypadek, że przejeżdżam przez bramkę. Słyszę nawet to.
I zaraz pojawia mi się komunikat, że pominąłem taki punkt i mnie do niego cofa. Wyobraźcie sobie, jak to wpienia przy czasówkach. No i jak na czasówki przystało, niektóre z nich mają przeszkadzajki, na które nie macie wpływu. Dosłownie, bo los podejmuje decyzję, czy pająk rozpluje sieci na torze w taki sposób, że nie będzie dało się ich wyminąć. A później też odkryłem, że użycie dopalacza przed pająkiem dezorientuje go i nie trafi was tą siecią. Ale nie zmienia to postaci rzeczy przy już tych rozstawionych sidłach. O paszczy smoka już nawet nie wspomnę, bo trzeba przez nią przejechać, a ona się losowo otwiera i zamyka. Hot Wheels Unleashed lubi się też czasem sfrizować lub po polsku zamrozić i łapie zwiechę. Oto przykład. Dwa razy też gorące koła wywaliły się, ukazując PlayStationowy niebieski ekran śmierci. Ych. Z początku odnosiłem wrażenie, że jest mało resoraków. No i w sumie wrażenie było dobre, bo według oficjalnej strony gry jest ich tylko lekko ponad sześćdziesiąt. Sama strona autoświat kropka p l rzecze, że jest czterysta pięćdziesiąt samych podstawowych modeli samochodzików. Oczywiście należy dodać wszystkie autka kolekcjonerskie, jak te wysadzane diamentami, kosztujące fortunę, jak i te ze wspomnianych na przykład kiedyś zestawów z Maka, no... I według tej stronki jest ich osiem miliardów. Tyle, że nigdzie nie znalazłem informacji na temat, czy osiem miliardów rodzajów powstało, czy tyle łącznie sztuk z masową liczbą powtórek. Chociaż osobiście wydaje mi się, że to pierwsze. Nie wymagam tego, żeby zaraz w grze był chociaż milion rodzajów autek, ale sześćdziesiąt? Tylko tyle? No bieda okrutna. A to, że trasy się duplikują, by zbędnie i nużąco wydłużyć czas gry, już się nawet nie rozwijam, bo...
Ach, szkoda kurwa gadać, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Ogrywając dalej tryb City Rumble, a dokładniej kończąc finałowego bossa, dostaniecie dostęp do moim zdaniem niemożliwych tras czasówkowych. Owszem, już wcześniej one były, ale dało się uzyskać wymagany czas do spełnienia warunku Unleashed. Będę o tym mówić szerzej w wątku trofeowym, bo przygotowałem poradnik, jak przejść czasówki, które są moim zdaniem nie do przejścia, za pomocą tak zwanych exploitów. Próbując robić te niesamowicie wyśrubowane czasówki, dałem sobie spokój i zwyczajnie zobaczyłem na YouTube'a, jak to skończyć. I mówiąc właśnie w skrócie, na skrótach, moim zdaniem niedopatrzonych.
I tak sobie właśnie ograłem te Hot Wheelsy i próbuję znaleźć coś jeszcze, co spowodowało chociaż trochę radości. I w sumie, jak dalej odblokowujecie w pewien sposób wyjątkowy pojazd o nazwie R D zero dwa. Na Profilesach znalazłem film, w którym pomijając, że samochodziki mają mniej więcej tyle samo w statystykach, tak ten prosty test pokazuje jakąś nadnaturalną szybkość. A jest to resorak bazowo z klasy pospolitej. Będzie on niezbędny przy trofkach, ale on ma też inną cechę moim zdaniem. Bardzo dobrze się nim jeździ i drifty wychodzą niemal perfekcyjnie, co z początku gry nie dawało mi się w ogóle nawet tego wyobrazić, że się tak da. Inne wyższe resoraki przy zderzeniach z bandą lubią się obracać na bok lub w ogóle koziołkować. A ten R D zero dwa nie ma takiego problemu, bo jest płaski. Pewnie są też inne resoraki, którymi jeździ się dobrze, ale jednak zostałem przy tym zielonokołowym zaiwaniaczu. Przyjdzie wam też natrafić na sekretne trasy, które odblokują się za spełnienie jakiegoś konkretnego warunku, jak na przykład ukończenie pierwszej trasy autobusem i tak dalej. Tu wam podpowiedziałem, bo to jedyny sekret, którego nie mogłem rozgryźć bez neta. Można zagrać też w trybie podzielonego ekranu i jest za to jeden pucharek. I trzeba lub nie trzeba mieć dwa pady, pada lub Vitę, lub pada i smartfona. Ostatni zestaw raczej ma każdy i oczywiście mówię o apce na telefon Remote Play. Z zasady powinienem też wspomnieć o trybie online, ale udało mi się zagrać tylko raz. I to jak zwykle bywa w tym przypadku z wymiataczami, więc dałem sobie spokój. Online'owe banalne trofea zrobiłem z kolegą z grupy PlayStation Poland, trofea i platyny. Pozdrawiam cię, Michał. I właśnie wchodząc na ten temat, omówię, co trzeba zrobić. Przede wszystkim polecam zacząć od trybu Rumble i zrobić po kolei wszystkie trasy z wymogiem Unleashed, czyli zająć w każdym wyścigu pierwsze miejsce, a w czasówkach uzyskać ten drugi, bardziej wyśrubowany czas. O ile standardowe wyścigi, zwłaszcza na łatwym, to wyzwanie żadne. Tak czasówki, zwłaszcza te z końca gry, są tak uśrubowane, że nie wiem, czy w ogóle jest możliwe wykonanie tego bez exploitów. Więc teraz zapraszam na czasówkowy poradnik. Wybrałem tutaj trasy wybitnie wyśrubowane, te, w których użycie oszustwa jest w zasadzie konieczne. Exploitoradnik do tras by Bulaj. Tory pokazuję w kolejności takiej, w jakiej ja je skończyłem. I znaczniki czasowe do każdej z nich znajdują się w opisie. Trasa Mandacik.
Tu już na początku trasy, po drugim checkpoincie, chamsko się przeciskacie pomiędzy nim a torem, skracając sobie męki dość znacznie, dzięki czemu osobiście trasę skończyłem aż siedem sekund przed czasem. Trasa nadgodziny. Z początku trasy, w momencie jechania po grawitacyjnej kładce, mniej więcej w połowie jej, wypadacie spoza trasy. Jedziecie prosto i wracacie na tor. Drugi skrót jest w momencie dojechania do najdłuższej pętli w całej grze. I musicie oszukać grawitację i odpowiednio użyć dopalacza, by wylądować na czarnym kawałku toru. Zajęło mi to kilka prób i udało mi się zaliczyć cel Unleashed trzy sekundy przed czasem. Trasa bez hamowania będzie miała ten sam skrót co inna już tu omówiona, bo jest zduplikowana. W pokazanym wam teraz momencie wypadacie za tor, by spaść niżej. Lepiej nie używać dopalacza, bo przywalicie w sąsiedni tor, ale możecie go użyć później w locie, by mieć pewność, że dolecicie. Z tym exploitem trasę ukończyłem dziewięć sekund przed czasem. Trasa szybki. Po wylądowaniu na betonie, obok rusztowania, jedziecie jeszcze przez chwilę wzdłuż pachołków. Gdy zbliża się tor, mijacie go prawą stroną i używając dopalacza, wpadacie do szybu wentylacyjnego. I coś, co jest oczywiste i będzie na kilku torach. W miejscu poza plastikową drogą, na ostrych zakrętach z pachołkami, oczywiście je chamsko ścinacie. Robiłem to za drugim podejściem, dojeżdżając dwie sekundy przed czasem. Trasa powoli, lecz pewnie. Skrót, który dał mi zwątpienia, że te skróty to dodane przez twórców celowe zabiegi, znajduje się na samym początku trasy. Jest dosyć trudny, wymaga zręczności i kilku prób. I ważne jest to, aby nie popełniać błędu takiego jak ja, by jechać dalej trasą. Trzeba się cofnąć i wjechać w dopalacz, by pokonać przepaść. Dzięki temu, nawet popełniając dalej błędy i wypadałem z planszy, skończyłem ją aż dziesięć sekund przed wymogiem. Trasa szybko i bezboleśnie. We wskazanym przeze mnie momencie przy wyjechaniu z toru jedziecie w lewo, mijając pachołki i czerwoną beczkę, aż dojedziecie do rampy. I zamiast oczywistego wyskoczenia z niej, nie róbcie tego. Powinniście wylądować kierując się w lewo przed dosłownie samą metą. Zajęło mi to kilka prób, by wylądować prawidłowo i przećwiczyłem sobie ten manewr.
No i w pizdu i wylądował.
Trasę mimo rozbijania się o bandy masowo skończyłem dwadzieścia sekund przed wymogiem. Trasa Move Me Flash. Niedaleko końca trasy będzie was czekać nieprosty manewr. Po ujechaniu łuku po lewej stronie na dole widać żółty tor. Należy tak wyskoczyć z dopalaczem poza planszę, by wylądować tam na czterech kołach. W locie prawą gałą możecie stabilizować resoraka. I pomimo to musicie dojechać wstecz do checkpointa, bo inaczej was przeniesie w miejsce przed wyskokiem. I po checkpoincie zawracacie i gnacie do mety. Z tym cofaniem się zostało mi jeszcze i tak trzynaście sekund czasu. Trasa Cenne sekundy. Tu są aż trzy sekrety, ale pokażę wam tylko dwa pierwsze. Nie tyle, że całkowicie wam te dwa wystarczą, co trzeci jest moim zdaniem wybitnie trudny. Pierwszy skrót znajduje się przy boosterach turbo i tutaj należy wypaść z trasy na tor, poniżej, który jest, i zawrócić. Można to wykonać dużo lepiej niż ja, ale i tak czas zaliczyłem pomimo dalszych potknięć. Drugi skrót znajduje się przed żółtą pętlą i tutaj zamiast na nią wjeżdżać, znowu przyciskacie się pomiędzy nią a checkpointem i zawracacie. Wcinacie się z powrotem na tor przy pachołkach i z wieloma błędami i niewykorzystaniu ostatniego skrótu zaliczyłem trasę jedenaście sekund przed wymogiem, a spokojnie dałoby tu się wykręcić i z trzydzieści. Trasa Ukryty Skarb. To kopia trasy bez hamowania. Patent polega dosłownie na tym samym, ale jako że dodałem znaczniki czasowe, to pokazuję jeszcze raz, jak to wykonać. W momencie pokazanym na wideo wyfruwacie z toru z dopalaczem lub nawet bez niego, znacząco skracając wyścig. I dla formalności, trasę ukończyłem czternaście sekund przed wymogiem. Trasa Czas jest względny. Tu z ogromną ilością błędów, które popełniłem, na które żadna szanująca się gra z czasówkami by sobie nie pozwoliła, skrót okrutnie ścinający zawiera. W przedstawionym miejscu spadacie sobie o tak. I mogłem sobie ten manewr przećwiczyć, by skończyć trasę z luzem w majtach trzy sekundy przed limitem. Tak samo jak w przypadku cennych sekund, dałoby się nie wiem czy i nie z czterdzieści sekund wycisnąć. I właśnie po tej trasie miałem wszystko wymaksowane. Za uzyskanie wszędzie celu Unleashed, co w praktyce jest klasyfikowane jako sto procent gry, otrzymacie właśnie trofek o nazwie Król Miasta, a powinno się nazywać Król Exploitów chyba. I pewnie przy okazji jak ja, też trofeum o nazwie Chcę Wszystko.
Ten poradnik mam nadzieję, że otworzył wam znacząco oczy, z jakim produktem mamy do czynienia. Przechodząc dalej do części platynowania, ważne jest też kupowanie za walutę w grze pojemników, z których wypadają resoraki. Głównie przez konieczność otworzenia stu pojemników, co i gorsza, zebraniu stu tysięcy monet i dwudziestu pięciu tysięcy śrubek. O ile monety, zwłaszcza po październikowym patchu, na szczęście wypadają rozsądnie, bo przedtem z tego co czytałem, za jeden wyścig zdobywało się maksymalnie siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, a teraz zdobywa się aż pięćset dwadzieścia pięć. To przeogromna różnica i tak jak napisano na profilsach, skróciło to czas do platyny ze stu pięćdziesięciu godzin do trzydziestu. Śrubki, bardziej skomplikowany temat. Trzeba zdobyć łącznie dwadzieścia pięć koła i tak jak przy monetach, bo tego nie powiedziałem, nie musi być to suma, a łączna ilość, która przez granie wam wpadnie w ręce. I to trochę ułatwia sprawę, ale to za chwilę. Oprócz otrzymywania ich poprzez kończenie tras City Rumble, to zdobywa się je też przez demontaż zbędnych resoraków. Czasem się zdarzy, że dostaniecie jakieś groszowe monety i te tryby za to, że ktoś wam polajkuje tor opublikowany na serwer. Ja dostałem jednego lajka i raz dostałem taką mini nagrodę. Niezbyt to przyspieszyło, ale mówię, że taka mechanika jest zawarta w Hot Wheels Unleashed. Poradą do zbierania śrubek jest to, aby oczywiście otwierać puzderka, zbierać resoraki i o ile te pospolite zostawiajcie na potem, tak te najlepsze oprócz waszego ulubionego, zgaduję, że R D zero dwa, demontujcie całą resztę. Następnie za dwieście trybów ulepszacie pospolity pojazd, a następnie go demontujecie, otrzymując trybów sto. Przyspiesza to znacznie osiągnięcie łącznej sumy wymaganej do trofki, a grindować tego trochę jednak trzeba.
Panie, idź pan w chuj.
No cóż, farmerską czynność polecam robić na pierwszej trasie. Sprawdzałem też inne, ale tą pierwszą kończy się najszybciej, bo jedno kółko idzie zrobić w trzydzieści osiem do czterdziestu jeden sekund. I mam, wydaje mi się, że idealne podsumowanie na temat Hot Wheels Unleashed. Jeśli chcecie sprawdzić tytuł, jest teraz ku temu okazja, bo jest w plusie za darmo. Natomiast jeśli mielibyście kupować ten tytuł dla dziecka lub dla siebie, na przykład z MediaMarktowej przeceny za sto dziewiętnaście złotych, to wiecie, jak lepiej możecie spożytkować te pieniądze? Dołóżcie kilka złotych i kupcie prawdziwy tor. Gwarantuję wam, że zabawa będzie dużo lepsza i dla dzieciaka, i dla ciebie. Obudź w sobie i w dzieciaku frajdę z bycia dzieckiem, takim wyczesanym torem jak na przykład tu, a nie tym gównem, które dziś przedstawiłem i opracowałem.
W sensie, chodzi mi też o to, że gra jest gównem, a nie recka. Recce poświęciłem i tak zbyt wiele czasu i frustracji i aż miewałem przy niej chwilę recenzenckiego zwątpienia. Czy to, co dziś wam przedstawiam, czy jest to słuszne? Sam bym taki realny, prawdziwy zestaw kupił i z chęcią, i z pewnością poświęcił mu zdecydowanie więcej czasu niż na stworzenie tej recenzji, bawiąc się wybornie, a nie się męcząc. Kurwa. Tłumaczę chujową grę z powodu tego, że jest chujowa, podając alternatywy na lepszą zabawę z tą marką. No ja pierdolę. Nisko upadłem przez te Hot Wheels Unleashed i na szczęście to zauważyłem. W przyszłości będę zdecydowanie wkładał mniej energii w takie plusowe krapy, bo nie warto.
Nie warto było, kurwa.
Listopadowy plus na szczęście przyniesie nam Nioh dwa. Ja lubię Souls-like i chyba przez to wybudzi się we mnie pewien japoński bohater. Pamiętacie Janusz Sana? Anata wa tsune ni onai teki do takao kurwa. Moja ocena Hot Wheels Unleashed to dwa na dziesięć. Kiepska ścigałka, żerująca głównie na nostalgii, nie mająca w sobie nic przyciągającego, oprócz mych chęci do splatynowania, zrecenzowania i przedstawienia wam moich spostrzeżeń. I to nie jest tak, że robię recki tylko pod film, ale też jako konsument tych treści wyjebywanych w ramach abonamentu gier, za które o dziwo wciąż płacimy trzydzieści siedem złotych mimo obecnej inflacji. Czyli obecnie bez zmian. A może cena się nie zmienia, bo jakość wciąż spada? Nie znam się na międzynarodowych rynkach i finansach, ale mam takie wrażenie, że P S Plus się stoczył tak kurewsko nisko, dając do abonamentu takie nieosiągające zysków krapy, by dorobiły sobie trochę i może trochę cofnęły produkcyjne straty, jak ta produkcja, którą dodano tu na siłę, na odpierdol. Hot Wheels Unleashed wyszło rok temu. Czy ktoś z was wcześniej słyszał o tej produkcji? Ja nie, a okazuje się, że wyszła ona premierowo na P S pięć i P S cztery. Nioh dwa zawita teraz do plusa i zabiorę się za niego i za reckę, mimo że znam wstępnie jego wady i problemy. Ale te dwie produkcje są zupełnie dwoma różnymi bajkami. Mówię oczywiście o sposobie wykonania i pomyśle. Szczerze mówiąc, na sam koniec tej recki żałuję naprawdę poświęconego czasu na tę grę, zamiast na tego rodzimego Superhota, który był kontrgrą jakby w plusie. Założyłem sobie, że gorące kółka będą szybką i prostą przygodą i że zdążę też super gorąco opracować, które mamy w październiku. Mimo wszystko wierzę w to, że pomogłem wam rozwikłać za i przeciw tej produkcji. Może nie w tym pojęciu, że nie dacie tej grze zarobić, co bardziej oszczędzicie wasz własny czas i życie.
Ja zwykle tego nie robię, ale proszę was o to, że jeśli uważacie, że ten film był dla was fajny, wartościowy, czy może nawet wyrafinowany, to ocencie go łapką i udostępnijcie na fejsie czy innych mediach społecznościowych. Pomożecie mi w rozwoju mojego kanału. Mówiąc szczerze, nie recenzowałem wcześniej gry tak męczącej, przy której aż momentami nabierałem wątpliwości fakt, którego się podjąłem. Trudność platyny to cztery na dziesięć. Z exploitami oczywiście, bo bez nich to byłoby z dziesięć na dziesięć. A czas do platyny, jak wspominałem, no to około trzydzieści godzin. Ale poświęćcie je serio na coś innego. Poróbcie sobie pajacyki czy coś. Będziecie mieli lepszą frajdę.